Hejka kochani, dzisiaj mam dla was śmieszny filmik, w którym dowiecie się, czego na pewno nie mówią nastolatki. A, a do kiosków właśnie trafił trzeci numer mojego magazynu. Znajdziecie w nich kilka fajnych gadżetów i taki fajny świecący cosiek. W gazetce znajdziecie też psychotest, przepis na pyszne naleśniki, komiks i wiele innych ciekawostek. Dziękuję wam też za te piękne listy, które wysyłacie na adres mojego sklepu. Okej, zostawcie łapki w górę i zaczynamy.
O, hejka, upieczymy razem babeczki?
Nie teraz.
Ach, kiedyś babeczki zawsze piekłyśmy razem.
E, hej tato, co robisz?
Maluję ci nowy obraz na ścianę.
E, że co?
Taniej będzie namalować niż kupić. Mama mówiła, że coś tu chcesz zmienić.
O, co to, to nie.
Co ty robisz? O co ci chodzi?
To mój pokój, nie zmieniajcie tu nic bez mojej zgody.
Żonka, weź jej coś powiedz. Wyrzuciła mnie ze swojego pokoju.
A, czyli twoja córka to nastolatka. Daj jej trochę prywatności. Zapomniałeś już, jak to było, kiedy miałeś kilkanaście lat?
Andrzejku, nie za dużo już masz tych plakatów?
Mamo, to mój pokój i ja tu decyduję.
Ach, te nastolatki.
Rany Julek, chyba byłem jeszcze gorszy.
Nie wątpię.
Wszystkie nastolatki są takie same. Ciekawe jakby to było, gdyby zachowywały się inaczej.
Czego nie mówią nastolatki wieczorem?
Hej, co robisz? Właśnie miał okazać, kto wygra.
Sorry, ale już jest dwudziesta trzecia. Im wcześniej pójdziemy spać, tym łatwiej jutro nam się wstanie.
Kochanie, ale jutro przecież jest sobota.
No właśnie, nie ma to jak zacząć weekend z uśmiechem na twarzy. Zabieram to ze sobą, a wykąpać się i spać.
Dobrze, córko.
Dobrze, córko.
Czego nie mówią nastolatki na zakupach?
Co ty robisz? Dlaczego niszczysz swoje spodnie?
Nogawka była zaplamiona, nie mogłam jej doprać.
Ach, kochanie, chodź, idziemy.
Hmm? Mamo, dlaczego tu przyszłyśmy?
Są przeceny, na pewno znajdziemy ci tu wiele fajnych rzeczy.
A po co mi nowe ciuchy? Mogę chodzić w tych, które mam, póki nie wyblakną.
Oj, przestań, nie możesz iść w za małych, wyblakłych ciuchach do szkoły.
Dlaczego?
No a co powiedzą inni?
Mamo, jaka nastolatka przejmuje się tym, co pomyślą o niej inni?
Chyba każda.
Czego nie mówią nastolatki, gdy nie ma internetu?
O nie!
Co się stało?
Właśnie dostałem maila od dostawcy internetu.
No i?
Mają jakieś prace konserwacyjne i przez najbliższy tydzień nie będzie w ogóle internetu.
Uuu, w końcu będę mogła odpocząć od gier komputerowych i przeglądania Instagrama.
Co? Myślałem, że lubisz przeglądać Instagrama.
Tato, żadna nastolatka tego nie lubi. Wszyscy udają, żeby zrobić wam na złość. A najnudniejszy jest TikTok. Czego nie mówią nastolatki, kiedy mają wolną chatę? Hej, a wy gdzie się wybieracie?
Na imprezkę do znajomych wrócimy jutro po południu.
Co to znaczy, że będę miała wolną chatę do jutra?
Dokładnie tak, kochanie.
Co ja tu będę robić sama w domu? Zanudzę się.
No jak to co? Możesz zaprosić kilku znajomych i zrobić imprezkę.
Co? A jak niby mam czytać lekturę przy głośnej muzyce?
Chcesz czytać lekturę w wakacje?
No oczywiście, wy nigdy w wakacje nie tęskniliście za szkołą? Wiem, może zadzwonię do mojej wychowawczyni i zaproszę ją na herbatę.
Nie wolisz zaprosić koleżanki?
No, mogłybyście sobie kogoś poobgadywać.
Niby co w tym fajnego? O, już siedemnasta, powinny pojawić się wyniki z olimpiady geograficznej.
A niech robi co chce.
Czego nie mówią nastolatki młodszemu rodzeństwu?
Co robisz?
Przeczytam ci wszystkie moje pamiętniki od deski do deski.
Ale po co?
Nie chcę mieć przed młodszym bratem żadnych sekretów.
Naprawdę?
O, to będzie dobre. Posłuchaj, jak kiedyś bez twojej wiedzy pożyczyłam od ciebie dwieście złotych. To był deszczowy dzień i chciałam z dziewczynami iść do galerii, ale nie miałam żadnych pieniędzy. Czego nie mówią nastolatki, gdy idą na koncert? Hej ludziska, zdobyłam bilety na wypasiony koncert dziś wieczorem. Idziecie ze mną?
Jasne, co to będzie, Dawid Podsiadło?
A może Sana?
Nie! Koncert trębaczy ze Śląskiej Orkiestry Górniczo-Hutniczej. Zagrają wszystkie znane śląskie szlagiery.
Niby jakie?
Na przykład Poszła Karolinka do Gogolinka.
O, jednak nie mogę. Wieczorem mam dentystę. Idę wyrwać ząb.
Co? Miałeś iść za tydzień.
Po co to odwlekać? Wolę wyrwać zęba niż iść na ten koncert.
A ty pójdziesz ze mną?
Yy, wiesz co, chyba zrobię sobie dzisiaj płukanie uszu.
No trudno, pójdę z koleżanką. Czego nie mówią nastolatki, gdy rozmawiają przez telefon? Co? Powiedział jej to prosto w oczy? Jak ona zareagowała? Niemożliwe, nie wierzę ci. E, zaczekaj chwilę.
Wiktor?
Hej!
Co ty tu robisz? Podsłuchiwałeś całą naszą rozmowę?
Nie, no skąd?
Lepiej się przyznaj.
E, no dobra, coś słyszałem. <laughs>
Świetnie, chodź, powiesz nam, co myślisz o tej całej sytuacji. No hej, mam tu mojego młodszego brata, opowiedz mu wszystko ze szczegółami.
E, halo?
Czego nie mówią nastolatki, gdy obejrzą horror?
To było straszne.
Wręcz przerażające.
Saruś, wyniesiesz śmieci z piwnicy, rano zabierają plastiki.
Dlaczego ty nie pójdziesz?
A, bolą mnie kolana, starość nie radość.
Okej, już idę.
Jak dobrze, że mam w domu nastolatkę. One nigdy po obejrzeniu horroru nie boją się ciemności.
Czego nie robią nastolatki, gdy mają czas wolny?
Hej, co robisz?
No jak to co? Oglądam telegazetę.
E, Okej, to ja nie przeszkadzam.
A co innego miałabym robić? Czego nie mówią nastolatki, gdy się je pyta, o czym myślą?
Hej, o czym myślisz, kochanie?
Zastanawiam się, czy esencją bytu w epistemologii platońskiej jest rzecz sama w sobie, czy przedmiot poznania. I jaki wpływ miała ta koncepcja na myśl Arystotelesa?
Często o tym myślisz?
No czasami, chociaż nie tak często jak moi znajomi. Czego nastolatki nie mówią w szkole?
Dobrze, moi drodzy, dość tego. Natychmiast mi się przyznać, kto wczoraj pisał po ławce.
To ja, to ja!
Lepiej by ta osoba się przyznała, inaczej rozpoczniemy dochodzenie.
No przecież mówię, że to ja!
Sara, możesz tu do mnie podejść na chwilę?
Aha!
Nie możesz siedzieć cicho jak reszta klasy?
Ale to byłam ja!
Przecież wiesz, że ja was tylko tak straszę. Nigdy nie robiliśmy w szkole żadnego dochodzenia.
Ale to naprawdę byłam ja!
Usiądź proszę i się nie odzywaj, albo dostaniesz uwagę z zachowania.
Super, obiecuje pani? Czego nastolatki nie mówią w urodziny?
Wszystkiego najlepszego, kochanie, w dniu urodzin!
Co? Nowy telefon?
Aha, najmodniejszy w tym sezonie.
Ach, liczyłam bardziej na nowy kalkulator. Ten już nie działa tak jak kiedyś.
No nie uwierzycie, w piekarni zapomnieli napisać na torcie, ile Sara ma lat.
To dobrze, kto by się cieszył z tego, że jest o rok starszy?
Nie cieszysz się? Z każdym rokiem bliżej do osiemnastki.
Kto by chciał mieć osiemnaście lat i móc robić to, na co ma ochotę? A potem studia, praca i emerytura, jak ten czas szybko leci.
Czuję się staro.
Ja też.
Ostrość jest wyłączona.
Bobo Gigi?
Bye. Pizza.